Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w grze Total Party Kill. To jest gra, która powstała na Game Jamie. Przewodem, motywem przewodnim tego Game Jamu było poświęcenie, tak, żeby po prostu przejść mapę. Więc fajny pomysł, fajna realizacja i fajnie się gra. Dobrze, więc po prostu jakakolwiek postać ma dotrzeć do końca. Dobra, tu teraz go zabijemy, przejdziemy dalej. Więc jak widzicie, rycerz może zabijać i popychać. Czarnoksiężnik, czarownik, cokolwiek to jest, może zamrażać, a łucznik może powodować, że ludki są na ścianie, więc w taki sposób to działa. No i co? No i chyba tyle. Zmienimy sobie postać. Skoczymy sobie tu. Tu sobie skoczymy. Za chwilę. Potrzebujemy tego tu. Tu skoczymy. Nie, nie skoczymy. A, bo musimy go poświęcić. Chodź pan, bo jest pan potrzebny. I tym sposobem możemy sobie skoczyć. No. I tak to wygląda. Także gra się naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że gra się wybije na YouTubach, bo moim zdaniem zasługuje na to. Dobrze, to tyle. Pa, pa.